Witam, witam. Wróciłem z biegania. 40 się zbliża, trzeba coś robić. Jaki mam problem w mojej 120? Widzicie, wczoraj karmiłem rybki. Widzicie ten syf, co pływa? Nie wiem, co to jest. Czy to po prostu roślinki, czy to roślinki się rozpuszczają i wydzielają coś takiego. No filtr jest dość mocny. Jest skierowany na akwarium. No te drobinki już jest 2 miesiące, odkąd założyłem akwarium. Nie wiem, czym to jest spowodowane za bardzo. Może jeszcze nie dojrzało to akwarium. Zobaczymy. Czekamy dalej. Także nie wiem. No nie wiem, czekam. Były dwie duże podmianki. <clears throat> Sorki, żeby wyeliminować kolor wody od korzenia. I od tamtej pory była po wakacjach, po 2 tygodniach była, 2,5 tygodnia, było 20 litrów podmienione. To było w zeszłym tygodniu. I co? I na razie nie podmieniam. Może podmienię znowu 20 litrów w przyszłym tygodniu. Może więcej, no zobaczymy, może 30. Dopóki to się jeszcze te roślinki się tak wszystko nie rozhulają. Trawy, kryptokoryny trochę mi obumierają. Przypuszczam, że to przez to, że przełożyłem do nowego akwarium, zmiana podłoża, naruszenie korzenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Za to te radzą sobie dość, dość ładnie. Nie miały większych problemów z przełożeniem do akwarium. Mój glon krasnorost nie rozwija się tak, jak się rozwijał wcześniej. Nadal jeszcze gdzieś tam jest, no ale światło jest ucięte. Chyba mam 4 godziny tylko włączone dziennie. No plus to, co świeci przez okno. Co jeszcze? No podłoże już nie zrobię takiego, albo jak zrobię, no to włożę to wszystko dziadostwo do worka. Popatrzcie tu z tej strony. To chyba prąd wody i wszystko po prostu wypukało mi piasek do samego podłoża. Także jak kiedyś będę do sklepu przejeżdżał, albo zamówię przez internet, zamówię więcej piasku, a to i to wszystko się przenosi tu o, w to miejsce, widzicie? Tutaj nasadziłem trawy wczoraj, zobaczymy, jak to się przyjmie. Testuję po prostu roślinki, które dobrze mi się hoduje. Także jak na razie te wygrywają. I co? Po roślinkach poopowiadam więcej, jak się nauczę. Troszeczkę więcej. Na razie czytam, zamawiam różne roślinki, sprawdzam, jak się hoduje, jak one się zachowują u mnie w akwarium.
I ta wiedza powoli, powoli się zwiększa. Niekoniecznie z nazwami tego wszystkiego, ale jednak przy prowadzeniu i zawsze jakieś tam filmiki na YouTubie, książka, znajdę jakieś na eBayu roślinki, czytam o nich itp. Itd. Także to co chwilę się powiększa. Mam nadzieję, że za parę lat będzie dość pokaźna i nie będę musiał tego wszystkiego ciągnąć z internetu, ani z książek, tylko po prostu będę się spotykał z wami, z jakimiś innymi hodowcami, akwarystami i po prostu wymieniał swoje doświadczenia, nawet czy tam przez telefon, czy osobiście, czy na jakichś giełdach. Mam nadzieję, że się uda na jakieś pojeździć giełdy, jak będzie czas. No wiecie, rodzina, dziecko, praca, no ciężka sprawa. Planuję jakieś nowe akwarium założyć z krewetkami. Zobaczymy, czy się uda, nie? Zobaczymy. Dobra, na razie takie były pogaduchy o poranku. Będę wrzucał teraz troszeczkę więcej filmików, no bo wróciliśmy z tych wakacji i będę kontrolował akwarium na bieżąco. Zobaczymy, co z tą wodą się wydarzy, czy ona się będzie poprawiać, czy nie. Dlaczego ten taki pyłek mi tu wciąż pływa. Dobra, dzięki za oglądnięcie, długi filmik. Zapraszam ponownie. Dajcie komentarz, bardzo proszę o komentarze, bo troszeczkę ucichło tych komentarzy, może przez to, że mniej nagrywałem. Piszcie rady swoje, rzućcie w komentarzach. I co by tu jeszcze zrobić? No rybki postaram się wymienić, a jak nie, to poczekam na lato i danio po prostu na lato przełożę do mojego oczka wodnego. Czekam na... Czytam o rybkach. Powiedzcie mi, jaką dużą rybkę mógłbym wrzucić z tym oto delikwentem, żeby się nie zjadły. Dobra, nie przedłużam już.